Pogoda to czynnik niezwykle istotny. Często nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak silny jest jej wpływ na nasze życie codzienne. Prognozy pogody sprawdzamy w zasadzie codziennie, na przykład po to, żeby odpowiednio się ubrać. I tutaj dochodzimy do bardzo ważnego i ciekawego punktu. Pogoda i moda mają bardzo wiele wspólnego i to nie tylko to, że obie są zmienne. Dzisiaj trochę o pogodzie, trochę o modzie i trochę o technologiach. Zaczynamy. Czy waszym zdaniem pogoda, pogoda ma istotny wpływ na modę, na to, co się nosi, na to, co się tworzy w modzie?
E, nie tylko, mod, nie tylko, nie tylko moda, <laughs> chciałam powiedzieć, nie tylko pogoda, ale i e, wszystkie zjawiska, które nas dotyczą, czyli i kryzys na przykład, który jest w tej chwili na całym świecie, e, powoduje, że nie wiem, nosimy dłuższe sukienki, ciemniejsze kolory. E, tak samo pogoda gdzieś tam wpływa na nas. Jak świeci słońce, to chcemy założyć coś kolorowego, coś soczystego.
Włoszki są najlepszym tego przykładem, że tak jest, jak mówisz, czyli pogoda ma wpływ na modę, bo one się w ogóle nie przejmują warunkami atmosferycznymi, po prostu się ubierają tak, żeby było pięknie.
Ale tam, tam też są inne warunki, tam jest zawsze ciepło.
No otóż właśnie dlatego ubierają się, żeby było pięknie, a nie żeby było ciepło. A my musimy niestety brać pod uwagę to, że nawet jak mamy ochotę na szpilki i na odkryte ramiona, to musimy założyć gruby sweter, jakieś buty na porządnej podeszwie, żeby w tych wszystkich śniegach i deszczach nie, nie stracić zdrowia i nie zniszczyć butów.
No my mamy, mówię, to szczęście, że są cztery pory roku, ta więc mogą być i szale, i klapki, i t-shirty, i grube swetry.
Mimo tego, że żyjemy w społeczeństwie informacyjnym i rozwijającym się, ciągle jeszcze niewiele osób ma świadomość tego, jak istotny jest wpływ pogody na nas samych i na nasze życie. Już w starożytności na przykład Hipokrates zauważył dużą współzależność pomiędzy naszym samopoczuciem i zdrowiem, a tym, co dzieje się za oknami. Ale jest jeszcze taka, z którą każdy z nas spotyka się na co dzień.
No chyba że jest nudystą, czyli ubrania i moda. Jak silna jest zależność pomiędzy pogodą i modą, poza tym, że obie są zmienne?
Moda w ogóle jest w tej chwili bardzo uzależniona od pogody. Na przykład w epoce takiej, którą my nazywamy, meteorolodzy, tak zwaną epoką małego zlodowacenia, to oczywiście to jest w dużej przenośni powiedziane, ale już w siedemnastym wieku, na przykład dwór Ludwika siedemnastego charakteryzował się tym, że panie nosiły, żeby nie marznąć nawet, chodziły w dekoltach dużych, ale miały na głowach ogromne ogrody wręcz, jeśli chodzi o peruki z tymi ogrodami, ptaszkami, nie wiadomo z czym, i chodziły z tym, no, jako, jako moda ówczesna. Ale później, w epoce na przykład napoleońskiej, kiedy mieliśmy piękne sukienki empire bez talii, gdzie panie biegały bardzo w takich swawolnych czy też luźnych strojach, wtedy mieliśmy ciepło w Europie i właśnie to jest jakoś bardzo ściśle związane z taką tendencją pogody, tendencją klimatu wręcz, nawet w ostatnim okresie, kiedy mamy od dziewięćdziesiątego drugiego roku mniej więcej ciepłe, bardzo gorące wręcz lata, proszę zauważyć, dziewczyny wtedy zaczęły chodzić w krótkich bluzeczkach na wierzchu z pępuszkami, prawda, bo im było za gorąco. W jaki sposób właśnie, które w jakiś sposób im pomagają no po prostu znieść te upały, prawda?
Zauważyłem, zauważyłem.
I w tej chwili chodzimy bardziej rozebrani, nawet w ciągu zim, bo zimy są ciepłe i niekiedy e, może na starsze pokolenie nawet mówi do swoich wnucząt, ubierz się ciepło, niepotrzebnie, po prostu jest ciepło.
I met you in a forest, and forest is place where we're born. I met you in forest, and forest was here, even though
Myślę, że pogoda ma trochę wpływ na to, co ubieramy, aczkolwiek ja i tak uparcie tak swoich zasad i zimą ubieram najcieńsze rzeczy, jakie tylko mogę i na to płaszcz narzucam i tyle.
Ty jesteś, ty się trzymasz swojego.
J'essaierai d'oublier tout mon cœur.
Brawo! I teraz tutaj środeczek, środeczek! Środek, środek! I środeczek, środeczek!
Generalnie uwielbiam e, ciepły klimatek, jest cieplutko, zimy nienawidzę, denerwuje mnie śnieg i zimno. Uwielbiam chodzić rozebrana, skąpo ubrana, tak więc zimo odchodź jak najszybciej.
Czy inspirują się twórcy mody zjawiskami przyrody, przyrodą, pogodą?
Na mnie, na mnie na pewno wpływa, wpływa pogoda. Jak wyjeżdżam za granicę na wakacje, nie wiem, do Portugalii, bo często jeżdżę, mój narzeczony jest Portugalczykiem, e, i stamtąd wracam, to jestem taka pełna, e, otwarta na, na kolory, na e, Takie soczyste tak naprawdę kolory, których w Warszawie jest mało. A potem wracam do Warszawy i tak jakoś e, coraz mniej tych kolorów w tych moich projektach, coraz e, więcej szarości, coraz więcej brązów, beżów.
Wpływa na, na przykład na ciebie zła pogoda za oknem, szaro, zimno, deszczowo.
Ja jestem totalnym meteoropatą, naprawdę, jak, jakakolwiek zmiana pogody. E, niestety mi się to z wiekiem nasila, ja wiem, kiedy będzie, kiedy jest słabe ciśnienie, czuję to już niestety w kościach i w całym człowieku e, i bardzo reaguję na takie zmiany pogody. E, ja takiej pogody jak dzisiaj nie znoszę, nienawidzę i naprawdę siłą się sam wyciągnąłem z domu, żeby tutaj przyjść, e, bo to jest absolutnie niesprzyjająca aura do niczego.
Brak słońca gdzieś mnie tak deprymuje, że no nie chce mi się wstawać po prostu.
Ludzie od setek, a nawet tysięcy lat starają się przewidywać zmiany pogody. Czasem z lepszym, czasem z gorszym skutkiem. Kiedyś, aby tego dokonać, obserwowano kolor nieba, rośliny albo zachowanie zwierząt. Mówi się na przykład, że kiedy jaskółki latają nisko, to znaczy, że będzie padał deszcz. Od kiedy do badań nad pogodą zaprzęgnięto matematykę i nowe technologie, wszystko trochę się zmieniło. Jak to wygląda dzisiaj? W jaki sposób współcześnie przygotowuje się prognozy pogody?
W tej chwili synoptyk ma mnóstwo systemów wspomagających obserwacje pogody aktualnej. Mamy sześćdziesiąt stacji synoptycznych, które co godziny dokonują pomiarów temperatury, wilgotności, ciśnienia atmosferycznego, ciś-, tendencji ciśnienia atmosferycznego, zachmurzenia, zjawisk, które na danej stacji występują.
And now the world is in my hands. The brakes don't make a sound.
Poza tym mamy do dyspozycji system zdjęć satelitarnych, które umożliwiają synoptykowi orientację, gdzie znajdują się układy baryczne, jak przemieszczają się systemy chmurowe związane z frontami atmosferycznymi, czy wolno, czy szybko się przemieszczają, w jakim kierunku. Mamy również systemy zdjęć radarowych i w Europie, i nad naszym krajem. Możemy dokładnie śledzić, gdzie znajduje się front atmosferyczny, czy już front zbliża się do naszego kraju, czy jeszcze jest daleko. Możemy wnioskować o ilości opadu, który spadnie, o wysokości wierzchołków chmur, możemy wnioskować o natężeniu opadu, o niebezpiecznych zjawiskach w postaci wyładowań atmosferycznych. Niemniej jednak decydujący głos ma człowiek i zawsze ostateczna prognoza jest sporządzana przez człowieka, czyli synoptyka.
Take me on your magic carpet ride.
Mam nadzieję, że przybliżyliśmy Wam trochę świat meteorologii. Pogody ducha, pogody na miłość i pogody dla bogaczy życzę Wam na końcu. I pamiętajcie o tym, nie ma złej pogody, jest tylko nieodpowiednio dobrane ubranie. Trzymajcie się.
Forth, up and down, can't let go. And slowly in the dead of night, could you make me right and hold me in those loveless arms? Still me in comfort with no lack of charm.